Daszbur, witam Was w kolejnym odcinku. Odcinek jest bardzo nietypowy, ponieważ przyjechałem tak naprawdę, no niedaleko, okręg obok. Jesteśmy w kole łowieckim Szarak Jelenia Góra. Przyjechałem tutaj tak naprawdę pokazać Wam, jaki problem może stworzyć tak naprawdę jedna szkoda. Zanim przejdziemy sobie dalej, to chciałbym Wam przedstawić, bo jest ze mną prezes koła Jurek. Cześć Jurek. Jest skarbnik Hubert i Norbert, przepraszam, i jest Sylwek jako członek koła.
Witam, Daszbur.
I na zaproszenie Norberta tak naprawdę poznaliśmy się na targach w Poznaniu, coś mi tam wspomniał wcześniej, że mają jeden bardzo duży problem. Problem dotyczy szkody w moim zdaniem nie łowieckiej, ale takiej wyssanej z palca. Natomiast będzie tak jakby opinia jednej strony. Ja wiem, że materiał, żeby był taki w 100% merytoryczny, powinny być tutaj dwie strony, ale przedstawiciela, właściciela tego nawet nie pola, tylko powiedzmy ogrodzonej działki. Ogrodzenie zaraz zobaczycie, w jakim jest stanie. No nie dało się zaprosić, że tak powiem. Może nie do końca nawet chcielibyśmy zaprosić, więc pójdziemy sobie, pokażemy Wam nagrania z drona. Przedstawię Wam koledzy tutaj sytuację, jak wygląda sprawa tej szkody, ponieważ ta szkoda się ciągnie ile?
Ciągnie się już co najmniej od 5 lat, to dokładnie nie mogę w tej chwili powiedzieć, bo to już trzecia sprawa w tej chwili.
Trzecia sprawa w sądzie,
Na każdą sprawę po 2 lata, no to gdzieś mniej więcej 6 lat.
około 6 lat.
5-6 lat.
Powiemy tylko kwoty. Pierwsza sprawa, przegraliście.
Pierwsza była sprawa, przegraliśmy za 80 parę tysięcy, w sumie zapłaciliśmy ponad stówę, bo to są odsetki jeszcze wzięte, jakieś koszty sądowe.
Tak. Druga sprawa?
Druga sprawa toczyła się o 60 tysięcy.
Mhm.
Też przegraliśmy, ale wyrok jeszcze nieprawomocny, bo jeszcze będziemy pisać apelację, jeszcze nie ma uzasadnienia sądu, ale tylko kwestia czasu, ona będzie prawomocna za chwilę. I teraz w tym roku toczy się trzecia sprawa za 183 tysiące dokładnie.
To powiem Wam, że bo mniej więcej ja szacowałem szkody, więc jakąś wiedzę mam, nie mam może tak rozległej jak tutaj koledzy. Natomiast to w ogóle nie powinno być brane pod uwagę jako szkoda łowiecka, a czemu to dowiecie się za chwilkę. Idziemy, pokażemy Wam to ogrodzenie, musimy przejść przez taki wąwóz, bo teren taki nawet podobny do mojego. Także nie będziemy przedłużać, idziemy zobaczyć, jak wygląda stan ogrodzenia.
Tylko teraz popadało, to bez głęboki ten nie, tam jest lepiej coś.
Chciałem Wam pokazać ogrodzenie. Ja tu jestem pierwszy raz, żeby nie było. Ogrodzenie, które jest zrobione z siatki leśnej, takie jak mamy ogrodzone uprawy. No część jest słupków betonowych. Zdecydowana, o, tak się trzymają słupki, możecie sobie zobaczyć. Więc co tu chce, to sobie wejdzie, bez żadnego problemu. Część jest jakby za słupkiem. Wzdłuż tutaj mamy olchy, ładnie wrzucone między drzewa. Jakoś nie widziałem takiego fenomenu. Ale podejdziemy sobie zaraz niżej, zaraz Wam pokażemy dalej. Teraz mamy tutaj załamanie. <clears throat> Tu jest słupek betonowy, do którego powinna być przytwierdzona siatka. A siatka sobie leży. Jakość ogrodzenia jest po prostu fantastyczna, można powiedzieć. Praktycznie <laughs> wszystko może wejść. Od zająca przez jelenia, dzika sarnę. No i co, nie będziemy tutaj dalej chodzić.
No to co chwilę wygląda w podobny sposób.
Jurek, jak to wygląda, powiedz coś.
Co jakieś parę metrów jest dziura, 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 dziura. I to ogrodzenie tak naprawdę działa jako pułapka na sarnę, bo sarna przechodzi przez taką dziurę, a później wyjść ma problem, bo już dziury nie pamięta.
No.
Ale tutaj trzeba jedną uwagę chciałbym zauważyć, że ta pani, która te szkody właśnie zgłasza, ona dostała dotację na zalesianie i to w sądzie zeznała. I warunkiem tej dotacji było ogrodzenie tej plantacji. No i skoro ogrodzenie miało być, to powinno być konserwowane to ogrodzenie.
No tak, ale to ja bym nie nazwał tego ogrodzeniem, ja bym to nazwał niezależną siatką, niezależnym słupkiem, ponieważ żeby to ogrodzenie stanowiło całość, to musi być słupek. Do tego słupka powinno być przykręcony panel, czy siatka, czy cokolwiek, a tutaj nie widać nic. Więc no tak to wygląda, nie będziemy chodzić wokoło. Tutaj zaraz Wam pokażemy, jak jest jeszcze z tej strony. Akurat tutaj Norbert stoi z tyłu i zaraz Wam pokażę, jak tutaj to ogrodzenie pięknie pracuje.
Więc tak wygląda to ogrodzenie. Możemy sobie tutaj to z bliska obejrzeć. I dookoła jest wszędzie tak samo.
Przeszliśmy tutaj pod górkę kawałek, no i mamy kolejne miejsce, kolejne załamanie ogrodzenia. Jeszcze raz powtórzę, nie ogrodzenia, tylko prowizorki. Tak wygląda ogrodzenie. Można wyciągnąć. Więc nie wiem nawet jak to nazwać, więc pobieżnie zobaczyliście, jak to wygląda. Myślę, że siądziemy sobie gdzieś z chłopakami i chwilę pogadamy, żeby wam opowiedzieli, do czego <laughs> Ktoś chce doprowadzić koło, tak naprawdę. I no jak to mówił Pawlak, sądy sądami, ale sprawiedliwość musi być po naszej stronie. Bo sprawa już w sądzie jest trzecia sprawa. Idziemy, siądziemy i posłuchacie historii. Jesteśmy już po wizji lokalnej w terenie, że tak powiem. Widzieliście, jak to mniej więcej wygląda. Spotkaliśmy się tutaj w jeszcze większym gronie. Dołączył do nas członek koła Szarak, kolega Krzysztof. Witamy.
Miło bardzo.
No i chciałbym, żeby się koledzy wypowiedzieli. Ja tu parę pytań zadam, żebyście zobaczyli tak naprawdę, co może wasze koło spotkać, dlatego że sytuacja jest taka, bo to jest tylko 20 hektarów działka i każdy z was może trafić na taką działkę, że ktoś wam postawi na obwodzie jakąś pseudo szkółkę, pseudo produkcję roślinną, chociaż ja nie do końca się z tym zgadzam, ale zaraz tutaj przedstawię swoje zdanie. No i parę pytań chciałbym, żeby koledzy odpowiedzieli i powiedzieli, jak to było. No mamy grono powiększone, Krzysiek jest też wtajemniczony, więc myślę, że dowiecie się troszeczkę więcej szczegółów odnośnie całej tej sprawy. Także tak streścić całą sprawę poprosimy kolegę prezesa Jurka, żeby powiedział, jak to tak naprawdę wygląda, żeby tak troszeczkę więcej szczegółów nakreślić, bo jak wiecie dobrze, to już mają trzecią sprawę o kolejne 180 tysięcy. No i chciałbym, żeby Jurek powiedział, no nie wiem, 3-4 zdania mniej więcej, jak to, od czego się to zaczęło i no i co jest powodem tej całej takiej no niezręcznej sytuacji. No i też proszę Cię, Jurek, żebyś powiedział na temat tego, czy tak naprawdę, bo ja na początku jeszcze powiem, dla mnie to my jako myśliwi jesteśmy odpowiedzialni za szkody w płodach rolnych. Natomiast czy płodem rolnym jest drzewko typu tuja, czy jakieś ozdobne drzewko, no tego nie wiemy. Najgorsze w tym wszystkim jest to, dowiecie się tutaj od kolegów z koła Szarak, że oni płacą nawet nie widząc protokołu szacowania szkód. Ale ja nie chcę tutaj, bo my jesteśmy jakby Po rozmowie poza kamerą, ale chciałbym, żeby oni to powiedzieli, żeby to wybrzmiało z ich ust. Także proszę Jurka, żeby parę zdań powiedział.
No więc zaczęło się wszystko, że gdzieś mniej więcej 5 albo 6 lat temu, nie pamiętam konkretnie daty, oni zgłosili szkodę łowiecką w tym swoim gospodarstwie, które jest ogrodzone na terenie 20 hektarów. Ja oczywiście nie czułem się na siłach, żeby to wyszacować. Zatrudniłem biegłego z odpowiednią wiedzą i biegły tą szkodę wyszacował. I w efekcie tego szacowania stwierdził, że na tym terenie myśliwi absolutnie nie mogą płacić żadnego odszkodowania, dlatego że jest niemożliwe na nim prowadzić gospodarki łowieckie, dlatego że to zagrożone. Jeszcze na tabliczka na bramie była zły pies, w ogrodzeniu były dwa wielkie psy, owczarki kaukaskie. No i tym się i zakaz wstępu, i obiekt monitorowany. Wszystko, co może być dla zabezpieczenia działki. No więc <clears throat> oni na tym się nie zatrzymali, podali nas do sądu. No i sąd w efekcie tą sprawę przegraliśmy. <clears throat> Nie wiem dlaczego. <clears throat> Później za 2 lata znowu oni szkodę zgłosili. Na tej samej szkółce, tylko o trochę mniejszą kwotę, bo w pierwszej sprawie była kwota 80 tysięcy, a w drugiej sprawie było 60 parę tysięcy. No ona jeszcze, ta druga sprawa nie osiągnęła swojego końca. Wyrok już jest, ale nieprawomocny, ale oczywiście nie na naszą korzyść. <clears throat> No i co trzeba zauważyć? Zauważyć trzeba to, że cały czas sąd się posługuje opiniami biegłych, które nie są biegłymi w zakresie szkód łowieckich, tylko szkód rolniczych. To, że tam szkoda, jeżeli tą sadzonkę ktoś zjadł, ktoś nadgryzł i ona jest już uszkodzona, to wiadomo sprawa, że szkoda jest, tylko tu sztuka polega na tym, czy to jest szkoda łowiecka i czy mamy za nią płacić. I tego właśnie sądy nie mogą stwierdzić tak jak, no mogą, tylko nie wiem dlaczego tak nie stwierdzają.
Nie stwierdzają.
<clears throat> No i jak gdyby tego było jeszcze mało, teraz mamy trzecią sprawę po kolejnych 2 latach czy po półtora roku, już teraz za 180 tysięcy. Ale w trzeciej sprawie, co ciekawe jest to, że myśmy nie byli tam szacować, bo oni nam przysłali, owszem, list do szacowania, odmówiłem tego szacowania, dlatego że cały czas było utrzymywane, że to nie jest teren obwodu, było zagrożone, zabezpieczone. No i oni sobie te szacowania załatwili przez sąd jako zabezpieczenie dowodów. I co ciekawe, że ten sąd Nie zawiadomił nas. Biegły, który szacował te szkody, nie zawiadomił koło łowieckie, że będzie szacować i my nawet nie wiemy, ile tych sadzonek naprawdę było uszkodzonych, czy to były, nie mamy nawet na to dokumenty, a de facto z sądu jakieś tam są, że jakaś tam ilość drzew uszkodzona, ale tak naprawdę to my nawet nie wiemy, za co my mamy zapłacić.
Nie mamy protokołu.
W tej trzeciej sprawie to można powiedzieć, my płacimy za jakieś wirtualne sadzonki niby zniszczone. <clears throat> No i napisaliśmy do nich list jeszcze w trakcie trwania tej sprawy, aby nam pokazali te sadzonki uszkodzone. No oczywiście oni ten list zignorowali i tak to właśnie taki to finał będzie miało.
To, co powiedział kolega prezes, to tak, słuchajcie, abstrahując, macie samochód ubezpieczony w firmie X, macie kolizję, dzwonicie do ubezpieczyciela, mówicie, że macie kolizję, szkoda jest na 100 tysięcy, a ubezpieczyciel nawet nie przyjeżdża, rzeczoznawcy nie wysyła, nie informuje was, tylko od razu wypłaca 100 tysięcy. No takie rzeczy to tylko w Polsce, nigdzie indziej. Poproszę jeszcze tutaj kolegę Norberta.
Jeszcze mógłbym dodać coś do tego, no, bardzo, bardzo, bardzo ważną sytuację. I <clears throat> w ostatniej sprawie tej, co jest za 180 tysięcy, to sprawa zaczęła się, w sprawie jest tylko opinia biegłego od szkód rolniczych, tylko i wyłącznie. I na tym bazuje sąd, że ta sprawa powinna się odbyć. Nie od szkód łowieckich, tylko od szkód rolniczych. Tak naprawdę.
Czyli widzicie sami, teoretycznie my odpowiadamy za szkody łowieckie, biegły jest od szkód rolniczych, czyli powiedzmy od gradobicia, od suszy i tak dalej, bo to trzeba powiedzieć tak, jak to jest. No więc no jedno z drugim się nie trzyma kupy. Natomiast Norberta bym jeszcze chciał poprosić, żeby powiedział na temat tego, że sąd tutaj w jednej sprawie powołał biegłego, po czym nie wziął w ogóle opinii tego biegłego, czyli słuchajcie, sąd powołuje osobę, która jest biegła w zakresie szacowania szkód łowieckich, biegły przedstawia kwit na to, czyli robi dokumentację, a sąd później nie bierze pod uwagę w ogóle opinii, którą sporządził biegły. No dla mnie sytuacja no, co najmniej dziwna, ale chciałbym, żeby jeszcze tutaj członek koła, jednocześnie członek zarządu, jako skarbnik tutaj Norbert też powiedział parę zdań na ten temat.
No więc w pierwszej sprawie, do pierwszej sprawy jako koło wystąpiliśmy z szacowaniem, zrobiliśmy szacowanie. Natomiast jeżeli chodzi o drugą sprawę, w drugiej sprawie sąd wyznaczył do szacowania biegłego od spraw łowieckich, od szkód łowieckich.
Finalnie sąd nie wziął tej ekspertyzy i tej opinii pod uwagę. Nie wiemy dlaczego i nie wiemy, czym argumentował tak naprawdę swoją decyzję. No natomiast faktem jest, że rzeczywiście ta opinia biegłego do spraw i szkód łowieckich nie została wzięta pod uwagę w ogóle. Została po prostu odrzucona.
Z racji tego, że jest z nami jeszcze kolega Krzysztof, chciałbym, żeby też powiedział parę zdań, bo Krzysiek też tutaj wtajemniczony jest mocno, jak zresztą jak większość członków, może nie wszyscy w kole Szarak, ale są niektórym kolegom zależy jakby na całym kole i Krzysiek zna temat dosyć, dosyć dobrze, prawda?
Oczywiście, no, zacząłem się posiłkować u kolegi, który produkuje pod Zgorzelcem, ma potężną 480 hektarów plantację drzewek ozdobnych. Wystąpił z podobną sprawą, gdy miał plantację, parcele po kolei ogrodzone w latach, też to było około 4-5 lat do tyłu, o odszkodowanie za zgryzy już dorosłych drzewek takich i mniejszych. Okazało się, że to nie jest, jest po prostu wyłączone ze względu na to, że to nie jest uprawa rolna, za którą się należy odszkodowanie i mają ponosić z tego tytułu koło łowieckie. Jest to plantacja drzewek ozdobnych, która jest wyłączona i dostał odmownie i dlatego dziwię się, że raptem 70 km odległość, a różne przepisy w tym samym kraju obowiązują. Tam nie, a tutaj musimy płacić takie potężne pieniądze. Posiłkowałem się u niego również wiedzą na temat hodowli i przetrzymywania takich drzewek, gdzie on twierdzi, gdzie tuje zgryzione nawet do połowy powinny być zielone na wiosnę i w dalszej części roku i ewidentny zgryz, który by wykonały sarny, powinien być widoczny i one nie będą suche. Tutaj nam pokazywano zupełnie w komplecie całe sadzonki, które od góry do dołu były rude i suche, uschnięte. I zasugerował mi taką jedną rzecz, że zna tą panią, między innymi z nim, ona część tam tych sadzonek od niego kupuje, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że tłumaczył jej instruktażowo, jak się przechowuje zimą takie drzewka, że trzeba je, to są doniczki z otworami specjalne do dołowania, a nie do postawienia na folii na 20 arach przydomowego magazynu.
I nie przezimują, gdy nie będą zadołowane. Ta pani trzyma je w doniczkach na zewnątrz, jako magazyn i one nie są w stanie przezimować, po prostu usychają, bo przemarza system korzeniowy. Nas nikt po prostu nie słucha w tym temacie, ani biegłych. Nie bierze tego w ogóle pod uwagę. Bierze pod uwagę tylko tyle, że ta pani sugeruje, że ma 30 hektarów upraw rolnych i przydomowa działka w postaci magazynu również jest uprawą rolną, gdzie to jest wielkim błędem i nie podlega w ogóle to jako produkcja rolna, tylko magazyn drzewek ozdobnych, a traktuje się nas po prostu to jako produkcję. Dodam tylko na koniec jeszcze tyle, że mój kolega, handlując tyle lat i prowadząc taką potężną hodowlę, produkcję drzewek ozdobnych, jak mu powiedziałem, że ostatni pozew, który złożyła pani B na nas w tym temacie, że żąda 180 tysięcy z 20 arów, nawet magazynu takich drzewek ozdobnych, to on roześmiał się w głos i powiedział, że to jest w ogóle nierealne, żeby za taką kwotę zmagazynować na tak małej powierzchni tyle drzewek, a co dopiero takie kwoty żądać. I uważam tutaj, że musimy to ostrzec jeszcze inne koła w Polsce na temat takich wyłudzeń i będziemy się starać wszelkimi sposobami zawiadomić prokuraturę na temat wyłudzenia, prób wyłudzeń, bo to jest normalny sposób w dzisiejszych czasach na wyłudzanie od kół łowieckich potężnych, potężnych kwot co roku i składania pozwów nierealnych w ogóle do całej rzeczywistości. Dziękuję.
Ja tylko powiem tyle, że to, co Krzysztof powiedział tutaj, wyobraźcie sobie, że nie było brane nawet pod uwagę, wyście nie widzieli tych sadzonek, które były uszkodzone, tak? Bo nikt wam tego nie przedstawił.
W pierwszej sprawie żeśmy widzieli.
Pierwszym razem nie. Pierwszym razem nikt nie zabezpieczył w ogóle, a obciążył nas pozwem, że to jest nasza wina, że to był zgryz i że w rzeczywistości. W drugim razem nawet chwalił się syn pani B na internecie oficjalnie trzymał dwie rozsady. Były one w całości, w ogóle nie były zgryzione, tylko były od góry do dołu rude, z żywcem uschnięte. Ja zacząłem również, wtedy już zacząłem posiłkować się po prostu wiedzą na temat mojego kolegi, który produkuje takie drzewka. On mówi, nie były zadołowane, system korzeniowy przemarza, one po prostu robią się suche. Tuja jest odporna na zgryz, tyle ile zgryzie, to jest jego. A resztę po prostu karłowacieje, ale jest zielone.
Tak.
Ale nie od dołu do góry, nie od góry do dołu, rude, uschnięte.
Sarna nie powoduje tego, że zgryz usycha cała sadzonka. Drugim razem dopiero, przy drugim pozwie, to rozmawiałem z mecenasem, który nas prowadził, że dopiero były na jego wniosek bardzo ostry zabezpieczone część sadzonek, ale również nam nikt wiele nie przedstawił ekspertyzy badania tych sadzonek, czy to rzeczywiście jest system korzeniowy przemarznięty i uschły, czy to był zgryz i uschły, czy to, czy to, czy to, czy tamto.
No ale tak, jeżeli Krzysztof, jeżeli sąd powołuje biegłego i nie bierze później opinii biegłego pod uwagę do sprawy, no to coś tu się nie klei.
Jeszcze z biegłymi, co jest ciekawe, że w pierwszej i w drugiej sprawie sąd posiłkuje się opinią tego samego biegłego. Czyli jeden biegły był w pierwszej sprawie i ten sam biegły, to biegła, to pani była biegła. Jej opinia brana tak samo pod uwagę. Czyli, a ta druga opinia, co mówię, że korzystna dla nas była przez innego biegłego, to już była niezgodna z tamtej, sąd pod uwagę nie wziął. No nie wiem, dlaczego sąd nie wziął pod uwagę, ale generalnie tak było, że nie wziął pod uwagę.
No na koniec jeszcze bym chciał tutaj zapytać Sylwka, ponieważ jest tutaj z nami doktor nauk humanistycznych, osoba, która też jest zaangażowana bardzo mocno w całą tą sprawę. No i chciałbym, żeby też parę słów na ten temat powiedział.
No więc może należałoby takie resumé tego wszystkiego przedstawić. Otóż powiem szczerze, że jestem mocno zdziwiony i zaskoczony. Analizując tą całą sytuację, nachodzi mnie taka refleksja, że po prostu właściciele tej działki znaleźli sobie sposób na życie. Udało im się pierwszy raz od nas wyłudzić pieniądze i myślę, że kolejny raz próbują zrobić to samo. Dziwię się bardzo, że sądy polskie bezrefleksyjnie do tego podchodzą. Pokazywaliśmy Państwu, że płot, który ta posesja jest ogrodzona, znaczy może inaczej, to coś podobnego do płotu, w ogóle nieistniejącego prawie, gdzieś tam funkcjonuje. Myśliwi nie mogą prowadzić tam gospodarki łowieckiej. Ja osobiście nie mam prawa tam wchodzić i ktoś żąda ode mnie, bo ja przecież też płacę składki dookoła, w jakiś sposób finansowo również wspieram to koło, muszę utrzymywać tych właścicieli za te pseudo sadzonki, które u nich tam zostały poniszczone. Będziemy na pewno dochodzili własnych racji w sądach. Ja namawiam tutaj wszystkich do tego, aby założyć sprawę karną tym państwu, tej pani, o to właściwie, że ona wyłudza te pieniądze od nas, bo przecież jeżeli pierwszy raz zapłaciliśmy jej 105 tysięcy złotych, z tego co pamiętam, i dalej to ogrodzenie zostało nieruszone. Teraz mamy zapłacić 60 tysięcy czy 70 prawie i dalej to ogrodzenie nie jest ruszane. I teraz żądają 180 tysięcy i dalej to ogrodzenie jest ruszane. To w końcu nasze koło się rozwiąże, skończymy naszą pasję, no i zakończymy swoją działalność, do tego prowadzimy. Ja mam nadzieję, że Instytucje państwowe, może dzięki tutaj państwu w jakiś sposób ta informacja zostanie przekazana i może ktoś zechce się zainteresować tąże sytuacją kół łowieckich, bo doprowadzimy do tego, że łowiectwo w Polsce po prostu przestanie istnieć. Dziękuję bardzo.
Chciałbym Wam jeszcze podkreślić jedno, bo tak cały czas wracamy, jest temat ogrodzenia, mamy temat działki, która jest ogrodzona, pseudo ogrodzona i tak mnie naszło jeszcze takie porównanie. W Polsce, jeżeli jesteście hodowcą i hodujecie na przykład owce, hodujecie kozy i macie je nieogrodzone, nie macie całodobowego monitoringu i przyjdą wilki i Wam te owce zjedzą, to nie dostaniecie odszkodowania nawet złotówki od Skarbu Państwa. Tak wygląda prawo. Natomiast jeżeli my jako myśliwi gospodarujemy na obwodzie i na tym obwodzie mamy wyłączone, może nie wyłączone, źle powiedziane, wydzielone 20, działkę o powierzchni 20 hektarów.
Arów.
Cała działka ma 20, tak.
Cała, tak.
Jest pseudo ogrodzona i my musimy odpowiadać za to. No wygląda to słabo. Ten materiał, który ja przyjechałem tutaj nakręcić, żebyście zobaczyli jako widzowie kanału, to jest taki materiał bardzo problematyczny, który, tak jak Wam wspomniałem wcześniej, może dotknąć każde koło w Polsce, ale tak naprawdę przyjechaliśmy tutaj, żeby pokazać ten problem, tak? Ja, jeżeli pod filmem w opisie zostawimy Wam kontakt do koła łowieckiego, tutaj Szarak, będziecie mieli maila. Jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, macie jakiś, nie wiem, radę,
Pomocowe tematy.
tak, dokładnie, to wtedy możecie napisać maila, tutaj koledzy z koła odezwą się, ponieważ tutaj może nie chodzi tyle o jakieś tam wsparcie finansowe, to nie w tym rzecz, ale chodzi, żeby to rozwiązać ten problem prawnie, żeby uzmysłowić organom sądowym, że tak naprawdę magazyn drzewek, to co powiedział Krzysiek, to jest magazyn drzewek, a nie produkcja. Przemarzanie, które tutaj fachowcy w tej branży potwierdzili, że te drzewka nie zostały, nie uschły, bo je zjadły sarny, tylko one po prostu uschły, bo przemarzły. No to są takie rzeczy dla nas oczywiste, tak? Ale gdzieś tam sąd, gdzieś tam, on, ja rozumiem, że sąd, sędzia, sędzina nie musi się znać na tym. To jest dla mnie logiczne.
Oczywiście.
Natomiast argumenty, które przedstawia jedna strona, przedstawia druga, sąd jest od tego, żeby wydać sprawiedliwy i niezawisły wyrok, tak? A jeżeli tutaj argumenty mówią wszystko, są jakby po jednej stronie i się dyskredytuje nas myśliwych tylko za to, że jesteśmy myśliwymi, no to wygląda to słabo. Więc z mojej strony bardzo bym prosił o to, żebyście odezwali się, jeżeli macie jakiś pomysł. Ktoś ma może taką sprawę już gdzieś tam w Polsce już taka sprawa była.
No co mogę powiedzieć? No, mogę tylko kolegom z Szaraka życzyć, żeby się nie poddawali, dochodzili swoich praw. Zgłoszenie sprawy do prokuratury jest dla mnie oczywiste i słuszne, ponieważ to już jest sprawa o wyłudzenie, a może nawet zorganizowana grupa przestępcza. Dzisiaj to nie wiadomo. Także myślę, że temat jest bardzo rozwojowy. Na pewno się do chłopaków odezwę po jakimś czasie, zobaczymy, jak się te sprawy skończą. No co, od Was oni tak naprawdę czekają, tutaj koledzy czekają na jakąś wiadomość ze strony osób, które wiedzą, jak w tej sprawie postąpić. No to co, widzimy się w następnym odcinku z pozytywnym zakończeniem. Prezes tu jeszcze coś powiedział.
W czasie trwania drugiej sprawy pani, która nas oskarża o te szkody łowieckie, sama zeznała, że ona dostała od państwa dotację na zalesienie jakiegoś tam terenu. I warunkiem tej dotacji było zbudowanie ogrodzenia, zabezpieczenie tego ogrodzenia przed zwierzyną. I teraz ona o to ogrodzenie absolutnie nie dba. Ba mało tego, my otrzymując dotację.
Otrzymując dotację
I dalej my mamy na ogrodzenie, no nie tylko na ogrodzenie oczywiście.
na ogrodzenie.
I dalej my mamy być odpowiedzialni za to, aby tam nie powstawały jakieś szkody łowieckie. Mało tego, mamy nawet opinię prawną opinię z Instytutu, z uczelni w Poznaniu, to naukowcy to wydali tą opinię na podstawie tych wszystkich faktów, które powstali w naszym kole. I ta opinia też oczywiście jest na naszą korzyść.
Będziemy kończyć ten odcinek taki, no dla mnie taki przykry, słuchajcie. Przykry ze względu na to, że koledzy z Szaraka są tak samo członkami PZŁ jak i ja. Jedziemy na tym samym wózku, prowadzimy gospodarkę łowiecką, ja jestem członkiem kół niedaleko stąd. Oni próbują to robić tutaj. Widzieliśmy po drodze jadąc ambony, wszystko jest fajnie zadbane, naprawdę no widać, że chcą, a tutaj takie kłody pod nogi tak naprawdę rzucane przez pojedyncze osoby, no i administrację państwową, tak? Więc ja Wam mówię z tego miejsca daszbur, my sobie tu jeszcze chwilkę posiedzimy, podyskutujemy. Tak jak Wam wspomniałem, czekam na Wasze wiadomości, komentarze, koniecznie zostawcie komentarz pod spodem. No i trudne czasy jakieś takie nadchodzą, ale myślę, że sprawa znajdzie swój pozytywny, pozytywny finał, choć osobiście akurat z racji tego, że z natury jestem optymistą, to tutaj do kolegów <laughs> jestem nastawiony, znaczy nie do kolegów, do sytuacji całej dosyć pesymistycznie, ponieważ no, jak widać pierwszy wyrok zapadł na ich niekorzyść, mimo że dowody mówiły co innego. No zobaczymy. Także chcecie służyć dobrą radą, pomysłem, pomocą prawną, merytoryczną, piszcie pod filmem, macie kontakt do kolegów, także ja Wam mówię już daszbur i do zobaczenia w kolejnym odcinku.